Dziś wam pokażę ogólnie mój pokój. Dobra, ogólnie nigdy wam go nie pokazywałam, ale posprzątałam, więc powinno być już ładniej. Dobra, zacznijmy od szafy. No jak wiecie, pokazywałam wam tu. Mam takie. No ja za niewiele nie mam rzeczy. Mam tutaj taką hulajnogę. Mam tutaj taki plakat. Tak, plakaty. A i nie tu. Tu mam. Tu mam imieniny. Tam mam mojego chomiczka. Mogę wam go pokazać. Losia. Losiatka, co tam robisz? Halo? Dobra, pokażę wam, kiedy wyjdzie. Wyszła, słuchajcie. O, nie pokazała się. O, jest tutaj mój chomiczek. Dobra, nie będziemy jej przeszkadzać. Teraz przechodzimy do biurka. Tak, posprzątałam wreszcie. No, tu mamy... Pokażę wam. Tu mam kamień, że mam, czy mam imię jako wróżka. Nie pytajcie na oksy. Mam eliksir szczęścia w pokoju. Mam taki Stitcha, taką skarbonkę. Pokażę wam, ile mam kasy. Tu mi brat przyniósł z wycieczki. Mam takie, nie wiem, czy to prawdziwe złoto, ale mnie to nie obchodzi. Pokażę wam, ile mam kasiory. O. Ty, ja to mam 10 zł. A, to nie polskie. To jednak idzie. Myślałam, że polskie, ale nie. Dobra, zamykamy i odkładamy na miejsce. Ogólnie, jak jesteście leniwi, jak ja czasami, to mam w pokoju taki kosz. W pokoju malutki, wiem, że malutki, ale no. Mam taką ogólnie szminkę skarbonkę, też tu mam dużo kasy. Dobra, mam taki podkładkę. Nie pytajcie, co tam było. A Boże, ja jestem sama ciekawa. Już wiem, tam były kody. Schowałam, żeby chyba nikt mi nie ukradł kodów. Ogólnie to mam słuchawki z Temu. <laughs> Tak, z Temu ogólnie.
No, tu mam też takie z temu, bo ja ogólnie nie miałam miejsca, żeby schować te rzeczy, ale mam. Tylko tu mam, o, tu mogę schować te bransoletki. Tu mam bransoletki. Tu mam na razie, a mam taki proszek, co można zjeść. Ale na razie nie będę go ruszać. Tu mam taką szminkę. Znaczy to jest błyszczyk. Tu mam dinozaury. Tam Tamagotchi. No i markery, bo one mega dużo miejsca mi zajmowały w szufladzie, więc musiałam to kupić, żeby mi już miejsca nie zajmowały. Dobra, czekajcie. No nie przewracać się. O, tak one wyglądają. No i tu mam takie z wycieczki, takiego fajnego, taką plastelinę dziwną. No i kurczę. Czekaj. A bo to nie z tej strony. A, nie mam. Jak to było? To się nazywa? No, jak pamiętacie, to no. No to napiszcie. Mam tu koraliki takie fajne. No i krzesło. A, i tu mam ogólnie taki plecak. No i tam mam squishy, nie pytajcie. Tu mam takie coś. I mam plecak, ale zamknęłam, żeby nie było widać, co ja tam mam. Ogólnie, okej. Więc teraz przechodzimy tutaj. Tu mam Rio. Mam tu płatki. Jezu, tu mnie widać. Nie, no, tu mnie widzicie. Ja. I taki płyn do zmywania. No wiecie, Jezu, co ja gadam. No wiecie, kurde, ja zapomniałam, jak się to nazywa, ale trudno. Tu mam taki perfum Paris. No i mam Labubu, ale to jest chyba Lafufu i trochę Labubu. Mam tutaj taką fajną lampkę. Świeci. O, świeci. Taka fajna. Serduszko dla was. Dobra. Dobra, mam takiego aniołka. I tu mam kolczyki, tu mam gumki, mam kolczyki. Tu mam lustro i nie mogę czekać. O Jezu. Tu mam lustro, tu mam znak Teens ogólnie. Tu mam takie coś, które oko mi było widać. Mam maskę Theriana, tu ogon. I tu mam zdjęcie z BFF, ale nie mogę wam pokazać tego zdjęcia, bo jest z twarzą. O, siebie tam przyszła. Dobra, no i teraz przechodzimy do łóżka. Nie pytajcie, skąd mam 20 zł.
Tu mam Angel. Mój pokój ogólnie jest różowy. Mam tam różową ścianę, tu mam plakat, tu mam moje pixel arty. I jest łóżko. Ja się otwiera, ale nie będę wam tam pokazywać, bo nie posprzątałam tam poduszki. Tu mam tablet. Tu jeszcze gdzie? O. Mam tablet, a nie pokazuję wam kodu. Tu mam taką poduszkę. A Hobby Horse'a, tu mam drugiego. Bo nie mam na razie stajni, ale będę miała. Tu mam, kurczę, tu mam smoki. O nie. Dobra. Więc to tyle na dzisiaj. Pa, pa.